Każda chwila jest dobra, żeby przenieść uwagę z tego, co się dzieje, na tego, kto doświadcza tej chwili. I są takie chwile, gdzie jest cicho, gdzie jest spokojnie, gdzie jest bezpiecznie i dobrze wtedy to ćwiczyć, bo to jest łatwe. Ale są czasami też takie chwile, kiedy to, co się dzieje, wydaje się bardzo atrakcyjne. Wydaje się o wiele ciekawsze niż rozpoznawanie tego, kto doświadcza. No, kto doświadcza, to jest oczywiste. Ale czego doświadcza, to jest ciekawe, to jest zmienne. Nie? I to jest właśnie clue. To jest właśnie clue. My po to, po to ćwiczymy rozpoznawanie tego, kim jestem, żeby mieć zawsze dostęp do tego, co stabilne, bezpieczne, spokojne. I wtedy w dobrych okolicznościach nie mamy żadnego problemu. <laughs> A w złych okolicznościach też nie mamy żadnego problemu, ponieważ zawsze możemy się odwołać do tego, kto jest. Namaste.